Cześć moi drodzy, dzisiaj muszę wam pokazać, jak można zrobić metalowy kosz albo wiklinowy kosz przy użyciu wzoru. Niestety, aby to działało, obiekt musi być całkiem osobny i nie może mieć wgłębień. To, na co wpadłem, to zobaczcie, niech wam pokażę, jak to wygląda. Użyłem wtyczki Tissue, to można włączyć, bo w wersji 4.2.2 będzie to działać. Tylko musicie przekopiować wasze wtyczki, aby to działało w opcji Addons. To się tak nazywa. Dzięki temu możecie wygenerować koszyk wiklinowy, ale muszę wszystkie swoje skrypty przekopiować z tego katalogu Blender 4.1, bo wersja 4.2 nie ma wtyczek. Skrypty, addons, wszystko skopiowałem stąd i wszedłem do wersji 4.2 RC, 4.2.2 RC i tutaj do katalogu do 4.2, skrypty, addons core i do tego folderu skopiowałem wszystkie wtyczki, których Blender 4.2 nie miał, bo wtedy możecie je zainstalować i włączyć. Masa rzeczy nie było w wersji 4.2, a teraz mi to działa. <clears throat> Dobra, spoko. To mogę użyć, ale nad tym można nieco trochę lepiej popracować, moi drodzy. Muszę się upewnić. Gracie, daj mi spokój. Pies mi zawraca teraz gitarę. Akurat teraz, kiedy coś chcę modelować. Chwila, moment, bo jest tu... Nie, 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 nie. Kurde, chciałem bardziej taki gładki kolor dać. Wiecie co? Muszę na chwilę włączyć sobie Smooth Vertices. Nie, bo chciałem mieć... A, za mocno. Kurde. Czemu ten pies mi teraz zabrał? Gracie, zostaw mnie. Teraz ci nie będę głaskał. Pies mi zawraca, moi drodzy, gitarę.
O właśnie, to już wygląda tak w miarę ładnie. Muszę trochę wyczyścić tą topologię obiektu. Właśnie nie wiem, trochę się nie chce. Chyba jest ok. Tylko tutaj ja się tak zastanawiam, czy jak usunę stąd te krawędzie, to czy to nie zepsuje topologii obiektu. O, chyba jest ok. O nie, nie mogę. Kurde, nie, niestety nie mogę bez tego. Dobra, moi drodzy. Mamy nasz wzór pattern i mamy koszyk. Ach, nie ma za dużo tej topologii. Zawsze trzeba to zaznaczyć, potem to, a potem opcję Tessellate włączyć. Można to relative albo constant wybrać. To nam wygeneruje osobny obiekt. Jeżeli się przyjrzycie, to tutaj koszyk fajny ma pattern od wewnątrz. Jeszcze tutaj do zakładki jak wejdziemy, to mamy na dole, mamy opcję refresh, pan, takie coś. Mamy tu opcję relative albo constant, scale to jest skalowanie. Faces, normals, smooth normals. Widzicie, jak tu ładnie przyłączył mi do tego. Możecie jeszcze modyfikator Solidify dać, Global, Bounds, Merge opcję. Jak macie możliwie, że tutaj jest, jak na przykład dodajecie już gruby taki obiekt. Czekajcie, bo nie wiem, czy mi będzie to tym działało. O ile się nie mylę, to powinno mieć wewnątrz otwory. Jak to z tym będzie działać, ja nie wiem. Spróbuję. Bo możecie wciąż to użyć tym. Ale ja nie wiem, jak to będzie działać. O jazda. Czekajcie. To działa.
No, ale i tak muszę to ustawić. Scale. A, skalowanie mamy, tu patrzcie. A, czyli to działa z tym. Opcja merge. Sprawdzę. To chyba jak macie wewnętrzne ścianki. Ja nie wiem, jak to będzie działać. Odświeżę to. Można się to pozbyć. Wtedy będzie to solidny obiekt. Bo nie wiem, jak mi zareaguje na dodanie tego. Niestety nie działa mi z Subdivision Surface modyfikatorem. Bo widocznie może musiałbym te boczne ścianki pousuwać. Kurczę, nie wiem, czy to ma sens. Wiecie co najlepiej? Jakbym zrobił kopię zapasową obiektu. Ctrl D. Ale mamy wzór, pattern i zależy, jakie kształty dodajecie na scenę. Tylko ja teraz myślę, co by tu najlepiej zrobić. Czy powinienem był te boczne ścianki usuwać, czy nie? Czy wtedy będzie błąd, jak tak zrobię? Zaraz zobaczymy. Faces. O, wiecie, o co chodzi. Bo wtedy mi pięknie przyspawa. Wtedy będzie można coś dalej z tym zrobić, jak będzie to pięknie przyspawane. Na szczęście on mi generuje całkiem osobny obiekt. W sumie to nie wiadomo, jak to zareaguje. Niestety, czekajcie, bo ja niby tu widzę, że są wewnątrz puste te. Być może chyba dobrze to ogarnąłem. Zaraz zobaczę. Nie no, wszystko się zgadza. Widzę pustą przestrzeń tu i mógłbym to zespawać. Mamy tu do skalowania. Czekajcie, bo nie wiem, czy będę mógł to zespawać. Bo jest coś takiego. Już wam pokazywałem. Kurde. Ej, moment, to spawa.
Jest, jest ta opcja. Spawa mi. Ale jazda. Coś by się dało? Nie, bo jestem ciekaw, jak ten poligon będzie się zachowywał. Jeszcze muszę zmniejszyć skalowanie. Ja chcę dać Subdivision Surface modyfikator. To powinno być w sumie wygładzone. Ale ja chciałem poeksperymentować, moi drodzy, z modelowaniem kosza. I tutaj, co to jest? Można to usunąć? Ale ja się martwię, bo ja nie wiem, jak mi to będzie wyglądało. Jest! Chyba się udało, moi drodzy. Wow, ale ciekawie to wygląda. Moment, to się udało. Zespawał mi koszyk. Można... Ale gdyby to miało więcej krawędzi... Czekajcie, coś sprawdzę. I teraz można byłoby ten łuk sprawdzić. No niestety nawet na moim komputerze nie ma sensu włączać modyfikatora Subdivision Surface, ale jak widać, koszyk jest idealnie zespawany. Mamy właściwy pattern. Wszystko chodzi o to, żeby tu nie było nic. Jak tu widzicie. Można dalszej obróbce poddać ten pattern, wzór. Właśnie dlatego po to wykasowałem te wewnętrzne ścianki, bo według mnie ma to sens. Sorry, moi drodzy, że się tak rozwlekałem wideo tutorialem, ale innego wyjścia nie miałem. Można jeszcze... Kurczę, pies mi zawraca głowę. Nie mam czasu, jest. A kurde. Czekajcie, mam pewien pomysł. On jest trochę ryzykowny. Coś jeszcze można byłoby ciekawego z tym kształtem zrobić.
W sumie mam ciekawy pomysł, jak można byłoby dodać ten kształt do koszyka. Zawsze muszę coś dziwnego wymyślić. Szkoda, że nie ma tak jak w programie Softimage, że możecie tak fajnie od razu oddzielić poligon. Gracie, czekaj. Pies mi zawraca głowę. No chyba się powiodło. Nie no kurde. Nie no nie wyszło mi. Zostaw, nie zawracaj mi głowy, piesek. A, do diaska z tym. Ja zapomniałem dodać do tego. Ten tutorial miał być na szybko, ale czasami nie da się zrobić wszystkiego szybko, moi drodzy. Po prostu jest to niemożliwe czasami. Gracie, czekaj, no kurde, no co za uparty pies. Czekaj, nie mam czasu teraz. <laughs> Nic. Jaki ten pies jest durny. Teraz akurat mi głowę zawraca. Daj mi chwilę, robię tutorial. Dobra. Mamy nasz wygenerowany kształt. Wygląda to o niebo lepiej. I tutaj muszę to zeskalować. Nie, można naprawdę fajne rzeczy zrobić, ale zależy, jak jest skonfigurowany poligon. Merge. A to trzeba zaznaczyć. No i super. No i teraz to wygląda. Wiecie co, nawet to fajnie wygląda. Nawet to fajnie wygląda. Można zarąbiste rzeczy zrobić. O nie. Zależy od tego, jak ten pattern, wzór będzie przez was wyedytowany, bo wszystko jest możliwe. Zobaczcie na dół koszyka. Ten koszyk on mógłby mieć bardziej gładki kształt tu wewnątrz. Ale mam pewien pomysł, jak to naprawić.
Szymon, mogłeś to zrobić szybciej, a nie tak wolno. Dobra, Szymon 2, nie marudź. Gdzie to jest? Kurde, gdzie jest to narzędzie Loop Tools? No nie, no niemożliwe. Nie włączyłem tego? Nie, no nie widzę tego. Gdzie to durne narzędzie jest? Czekajcie, bo nie mogę się skupić. Nie widzę tego narzędzia Loop Tools. A, tu wylosowane. A, już wiem dlaczego nie mogę tego zauważyć. Kiepsko to widać. Jak jest to przeźroczyste, to można to wyłączyć. Region Overlap. Dla niektórych może to przeszkadzać, ale ja przez tą opcję Region Overlap nie widziałem tego narzędzia. I tutaj mamy opcję Circle i mamy teraz gładki okrąg. O to mi właśnie chodziło. Fajnie, że można takie fajne rzeczy zrobić. Ale to trzeba lekko obrócić. To nie jest tutorial o tym narzędziu, tylko tutorial, jak użyć Mesh Tissue, ale po prostu mi się kosz nie podobał i wygeneruję go jeszcze raz. Sorry, moi drodzy, że trochę przedłużam. Jestem cierpliwy, ale nie wiem jak wy. Jeśli rozwlekałem się z tutorialem, to wybaczcie mi. Tessellate, Constant, to chyba nie ma znaczenia tu. Od razu sobie zeskaluję. Aha, wygląda to naprawdę interesująco. A pamiętajcie, żeby być w opcji Data, Merge. No i super, no i mamy nasz gotowy koszyk. Zobaczcie do wewnątrz, jak to wygląda. No zarąbiście to wygląda. Normalnie modelowanie manualne takiego kosza na śmieci długo by wam zajęło. A ja wam pokazałem profesjonalny tutorial, ale upewnijcie się, że taki pattern, jak macie wytłoczony, musimy wykasowane ścianki mieć od dołu do góry.
Tak aby narzędzie bridge czy merge mogło działać bez problemu. Właśnie coś takiego można było uzyskać. Pamiętajcie o tym, bo dzięki temu przyspieszyłem proces modelowania. Ja widziałem wideo tutoriale i ludzie za pomocą tego narzędzia fajne rzeczy robią. Miłego dnia wam życzę i trzymajcie się.